Yo ho ho, witam was, moi drodzy, apetycznie, e, w ogóle nie apatycznie. E, czekajcie, mam dwie gry w tle odpalone, to nie jest nigdy dobry pomysł. E, H jeden Z jeden. Moi drodzy, tak zwany powszechnie kotk. King of the Kill. Nie grałem w niego jakieś, no będzie z piętnaście lat. I może nie uwierzycie, jeżeli nie jesteście w temacie, że tak powiem, ale ostatnio wyszła, moi drodzy, aktualizacja, która ważyła osiem giga. osiem giga. Ja naprawdę bardzo dawno nie grałem w H jeden. Znaczy wczoraj sobie pykłem meczyk i powiem wam trochę o zmianach, które udało mi się wypatrzeć. Tutaj nam się jakieś pingi pojawiają, cuda, niewidy. Pozmieniały się trochę dźwięki w menu. Także osiem giga. Zastanawiacie się, co może w aktualizacji ważyć osiem giga, jeżeli osiem giga jeszcze niedawno temu ważyły całe gry. Otóż, moi drodzy, wreszcie, czego wam pokazać nie mogę, bo gram solówę. Jak będę miał okazję zagrać z kimś, to wam pokażę. Wprowadzono tryb spectata tak zwany, czyli po prostu możemy naszych kolegów z teamu podglądać po tym, jak my poniesiemy śmierć. Do tego tutaj troszkę inaczej się te, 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 te dodawanie przyjaciół do teamu wygląda i tak dalej, ale poza tym, no, szybko łączy do serwerów, wydaje mi się, że jeszcze sprawniej jak ostatnio. Zwiększyła się też liczba ludzi na serwerach, mm, wydaje mi się, bo wczoraj jak grałem, to było nawet po sto siedemdziesiąt pięć, po sto osiemdziesiąt ludzi. Nie wiem, czy to limit graczy został zwiększony, czy, e, czy po prostu teraz gra więcej ludzi jakoś. Nie wiem w sumie, jaki jest limit na graczy na serwerze, to bym musiał poczytać. Nie przygotowałem się. Em, no. I czy ja po tej aktualizacji wrócę znowu do H jeden, w którym mam na ten moment przegrane już, jeżeli liczyć ze starą wersją i z tą, no to będzie z jakieś tysiąc dwieście godzin. To jest naprawdę kupa zmarnowanego czasu, jak sobie tysiąc dwieście godzin, e, podzielicie. Ja wam zaraz powiem nawet, ile to jest dni, tak w ramach ciekawostki, zanim się tutaj nie podłączymy. E, gdzie odpalę tutaj na telefonie, mam takie profesjonalne narzędzie do, do tego, które się nazywa kalkulator. Moi drodzy, tysiąc dwieście godzin, podzielmy na dwadzieścia cztery godziny. E, to wychodzi z tego jasno, że to jest, moi drodzy, pięćdziesiąt dni. To tak jakby pięćdziesiąt dni, dzień, noc, bez przerwy cały czas grać w H jeden. Jeżeli na to tak popatrzycie, w samego survivala, w samego sur-, w samego Battle Royale'a King of the Killa. A jeszcze nie można zapominać, że był tam ten tryb survival, mm, który jakoś mojej sympatii nigdy większej nie zdobył. No, ale wiecie, no to, to tam trzeba było domy budować, jakieś potem pilnować tego, bo wiadomo, jak to jest w tego typu grach, że my zostawimy jakąś budowlę, ktoś nam wejdzie na serwer, tą budowlę nam zbuli, my jesteśmy y, smutni potem. Sobie tutaj troszkę zgłośnię tą grę, bo ja mam jakąś taką wyciszoną. Ej, tu jest muzyka taka. Lol, nie wiedziałem, że tu jest taka muzyka. E, co się zmieniło tutaj? Tutaj nic. Zmieniły się wygląd e, amunicji, którą podnosimy do broni. Jest o wiele większa. W sensie łatwiej ją zauważyć. To chyba jest aktualizacja pod tych, co nie dowidzą. Nie żebym się czepiał. Em, Zaś jeżeli chodzi o osiągi broni, to ciężko powiedzieć. Jest też takie novum, że kiedy... E, o, patrzcie, widzicie, jakie teraz są duże i wyraźne te paczki? Są wielkie hitmarkery, które sobie można wyłączyć, ale kiedy trafimy przeciwnika, postaram się wykonać taką sztukę. Wtedy widzimy taki wielki, naprawdę wielki hitmarker na pół postaci. No w sumie nawet spoko. I do tego są jeszcze hitmarkery, kiedy trafiamy na przykład w pojazd. Także wiemy kiedy, wiemy kiedy zmierzamy do destrukcji czyjegoś auta. No i to w sumie jest okej całkiem. Jeżeli chodzi o optymalizację i tak dalej, ciężko tutaj coś powiedzieć w tej materii. Wydaje mi się, że nic się nie zmieniło, ale nie żeby były jakieś z tym kiedyś problemy. Eee, I różnica jest też taka, może uda mi się to pokazać, że kiedy trafiamy przeciwnika, który ma na przykład kask albo kamizelkę, to jest to o wiele lepiej graficznie zaznaczone, że mu ją zdjęliśmy. One się tak psz, rozpryskują, powiedzmy. Eee, chociaż to będzie ciężko wam pokazać, bo to musiałbym kogoś zabić. Albo ktoś mnie, ale jeszcze musiałbym mieć kask. A mamy amunicję. O, widzicie, jakie są teraz wielkie pudła? Dude shot do pistola. No weźmiemy sobie, no. Nie wiem, jeżeli macie, jeżeli czytaliście logi twórców, ja nie, bo ostatnio nie mam czasu na takie rzeczy niestety, to może wiecie coś więcej ode mnie. I możecie mi w komentarzu napisać, jakie są jeszcze zmiany. Na przykład jak się jeździ autem, mamy taką nową deskę rozdzielczą, taką, takie normalnie zegary widać, prędkość i tak dalej. No to jest taka kosmetyka, można by powiedzieć, ale no całkiem sympatyczna. Ale jak już mówiłem, ja e, w tym momencie, jeżeli chodzi o gry survivalowe, kompletnie mnie pochłonął tak zwany P U B G, czyli PlayerUnknown's Battleground. O wiele mi się w to przyjemniej gra niż w H jeden, pomimo że też na ten moment jeszcze ma dużo problemów optymalizacyjnych z kodem sieciowym, ale to jest early access, wszystko jest do zrobienia. Jeżeli będą nad tym pracować, wydawać aktualizacje, to jest naprawdę super gra. O wiele bardziej rozbudowana od H jeden, e, choćby na przykład przez to, że możemy sobie modyfikować broń, o wiele ładniejsza graficznie, bo śmiga na silniku Unreal Engine cztery, także no H jeden graficznie kładzie na ryj. Chociaż nie żeby w H jeden grafika była jakąś, e, wiecie, mega istotną rzeczą, nie? Ale mimo wszystko przyjemniej się na to patrzy. I ogólnie cały feeling postaci e, też mi się wydaje w P U B G-u jest o wiele fajniejszy, jak to strzelamy do przeciwnika, jak zachowuje się broń, jak wróg reaguje na to, że, że dostał obrażenia. To jest po prostu o wiele według mnie e, przyjemniejsze, ale to jest też kwestia gustu. Na pewno są ludzie, którzy będą dalej grali, dalej będą bardziej zacięcie grali e, w, w H jeden. Nie wiem. Jestem ciekaw, jak to jest u was. Też dajcie znać w komentarzu. Jeżeli byliście graczami H jeden, czy nadal nimi jesteście. Co myślicie o tej aktualizacji? Czy wolicie Battlegroundy? No ja wolę Battlegroundy, no. Zob-, ale zobaczy, zobaczymy, jak to się będzie rozwijało, bo też dużo, Bardzo dużo będzie od tego zależało, co się z tą grą dzieje. A z gier trochę podobnych tematycznie też gdzieś na horyzoncie jest Tarkov. Escape from Tarkov. Mam dostęp do alfy. Wrzuciłem już kilka filmów, następne jeszcze wrzucę. Muszę wam powiedzieć, że bardzo przyjemnie się gra w Escape from Tarkov. Bardzo mi się ta gra spodobała. Jest to gra ciężka, która nie wybacza, ale są bardzo spoko emocje. Eee, jest więcej apteczek, mi się wydaje, bo żeby mieć pięć apteczek ze samego zbieractwa, to było kiedyś nie do pomyślenia. Także wydaje mi się, że zagęszczono apteczkowy, apteczkowy lód. No i e, z wyraźnych rzeczy, które zauważyłem, w sensie z aktualizacji, a jeszcze jak gramy w teamie, to po lewej stronie ekranu, czyli tak pode mną trochę, mamy pokazane na przykład, kto z naszych ma kamizelkę i, i czy ma hełm. Takie dane po prostu o naszych, co też na przykład pomaga, jeżeli znajdziemy kamizelkę, chcemy komuś pomóc i tak dalej. Ja mówię, nie grałem jeszcze w teamie, także ciężko mi powiedzieć, czy jeszcze są na większą skalę jakieś inne zmiany. Jeżeli wy graliście, to dajcie znać. Bo ja jednak myślę, że wiecie, powroty zawsze są ciężkie, ale do H jeden raczej na dłuższą metę nie mam wielkiej ochoty powracać jakoś tak. Jakoś tak nie bardzo. Także przyćmił mnie P U B G. No i Tarkov, no i Tarkov. Chociaż w Tarkowie można dostać nerwów, yy, powiem wam, konkretnych. No to co? No to ja już powiedziałem wszystko, co chciałem. No nie wiadomo, nie jesteśmy tu, żeby się chwalić skillem. Dzięki za uwagę. Tsz. No dobra, no to jeszcze pogram. Może by się udało zabić kogoś na odmianę. Czekajcie, bo ja mam takie, wiecie, jakie są moje przyzwyczajenia w H jeden. Tak zwana słynna francuska strategia Le Coutachon, która polega na tym, żeby się nie wychylać zbytnio, żeby się raczej trzymać na uboczu. I to się sprawdzało. I to się wielokrotnie, moi drodzy, sprawdzało. Czekajcie, pokazałbym wam aby te hitmarkery. Tam ktoś pyka. Jakiś pykacz. Czekajcie, to jest grubsza akcja. Słyszę kałacha z I M cztery, znaczy A R-kę. O, proszę. Czekajcie. Teraz pytanie brzmi, czy on się tam odwrócił.
O, proszę. Prezentacja hitmarkera. Specjalnie dla ciebie. Specjalnie dla ciebie go zabiłem. Było nawet widać, jak mu pękła, jak mu kask pękł. I mi też. Nie dziękujcie. Nie dziękujcie, specjalnie dla was. Nie ma sprawy. Dla was wszystko, zawsze. Możecie łapkę w górę zostawić za to, bo to nie kosztuje. To nie kosztuje. Kolega, kolega miał jedenaście apteczek na przykład. Ale nie miał kasku. Tylko czy teraz, czy to służy jako kask? Czy to jest tylko takie bele co? Dobra, to jak już gramy, to ja bym jeszcze do strefy podjechał. O! I hotwire robi się automatycznie po przytrzymaniu W. Czyli jest to uproszczone, a tam z naprzeciwka biegnie jakiś pan. Nie chcę mu się dać tak łatwo zastrzelić. Już widzę, że on tu będzie próbował robić zaawansowaną jakąś operację. Typu podbieganie do domu. Jakieś podbiegi, jakieś obiegi. Aha! Aha! No, w H jeden bez zmian, jeżeli chodzi o moje umiejętności. You placed forty second. Konkretnie było pancerzony. Niklaus Pulok is dead. Ale jeden kill był. Także widzicie, no moi drodzy, w H jeden generalnie, jak to się mówi, sześćdziesiąty trzeci level za niedługo. W jakiej ja w ogóle jestem tej? Mm, jakie ja mam, że tak powiem, division? Ja chyba jestem... Kiedyś miałem tam diamenta? Czekajcie, albo diamenta, albo platynę. Zaraz zobaczymy, jak to wygląda na tą chwilę. No, biegaj ludziku, biegaj. Ja jestem, moi drodzy, diament cztery. Nie wiem za co. Nie wiem za co. Eee... No i to tyle, moi drodzy, tyle. Takie zmiany w H jeden. Trochę się pozmieniało, na pewno uprzyjemniło to rozgrywkę, aczkolwiek nie na tyle, żebym wracał na dłuższy czas. Także piszcie, co wy sądzicie. Ja wam dziękuję za uwagę. Wpadajcie na streamy oczywiście, Twitch T V Niklaus. Wpadajcie na Facebooka, na fanpage'a, po zdjęcia gołych bab i na G dwa A po tanie gry. I tyle. Dziękuję.